Ale ja się cieszę, widzowie, słuchajcie, znalazłam Amelkę! Oh yeah, ona już jest razem z nami. Też się nie mogliście doczekać, także kto się cieszy, klika łapeczkę do góry. Amelka wróciła. Wiecie, kim jest Amelka? To jest dziecko, które zostało porzucone w śmietniku. I ja je odnalazłam i adoptowałam. W sensie, no tak myślę, że już adoptowałam, że to wszystko już zostało spełnione i ona jest po prostu ze mną. Zaraz ją wam pokażę, ale tymczasem muszę przestać tańczyć, bo chodzę i tańczę. Cały dzień tylko tańczę, bo się tak cieszę. Amelko! Amelko, gdzie jesteś? A dobra, to nie w tym pokoju. Ja zapomniałam, że przecież zrobiłam jej już pokój, bo tak się nie mogłam jej doczekać, a że wreszcie już będzie w tym domu, że wreszcie już zrobiłam jej pokój. O, zobaczcie, jaki ma piękny. Amelko! Amelko! Ej, co się stało? Amelko, co ci się stało? Ty masz katar? Ale dlaczego ty jesteś cała zielona?
A mamo, ja nie mam siły.
Co ci się stało? Przecież jeszcze wczoraj się dobrze czułaś, a dzisiaj wyglądasz tragicznie. O!
Mamo, ja nie mam siły, ja mam chyba gorączkę i mam jakieś krosty i gile z nosa mi lecą, ja nie wiem, ja nie mogę się podnieść.
Amelka biedna była przez tyle dni po prostu na dworzu uwięziona przez tego porywacza i zapewne tam nałapałaś coś.
Ja musiałam się czymś zarazić.
Musiałaś się czymś zarazić, złapać coś, jakiegoś wirusa, ale jesteś cała zielona, ale wiesz co, ty powinnaś, chodź może do toalety, chodź, weź wstań.
A ja nie mam siły.
Ojeju, naprawdę wyglądasz źle.
Dobra, dobra, pójdę.
Chodź, chodź maleństwo, chodź, chodź tutaj do toalety może. Skorzystaj sobie, umyj sobie buźkę czy coś. Dasz radę w ogóle? Zobaczcie, jak ona się czołga, to jest po prostu mega chora. Ojeju, tak mi cię szkoda. Wiesz co? Pojedziemy do szpitala. Chyba nie dam rady cię wyleczyć. Weź tutaj się przygotuj, załatw się, umyj w miarę...
Nie mam siły.
Ojeju, aż tak? Ty jesteś aż tak zmęczona, tak bezsilna? Biedna, zobaczcie, jakie ona ma pryszczyki.
Tak.
Amelko, chodź, ja cię wezmę na rączki. Nie no, nie wierzę, ale ci leci ten katar, naprawdę. Dobra, nie ma czasu teraz.
Ale nie wiem, czy to dobry pomysł, żebyś ty mnie tak nosiła.
A dlaczego?
Jeszcze się zarazisz.
Ojej, no właśnie, mogę się zarazić i co wtedy? Ale to nic, wiesz co? Ty jesteś dla mnie teraz bardzo ważna. Muszę ci pomóc, chodź, pojedziemy szybko do lekarza. Lekarz na pewno będzie wiedział, jak ci pomóc i cię uratuje. Nie będziemy zwlekać, tylko od razu trzeba działać, widzowie, jak coś się dzieje, to od razu do lekarza, a nie. Wsiadaj, Amelko, musisz usiąść obok, <laughs> chyba że chcesz kierować.
O nie! Nie chcę.
No właśnie.
Nie mam siły na to.
No dobra, to chodź, jedziemy. Oczywiście musimy zamknąć też dom. Jak to sterowanie domem jest niedostępne? Dobra, teraz... Ej, halo, dlaczego nie? O, teraz. Okej, zamykamy dom, zasłaniamy, żeby czasem, wiecie, tutaj ten porywacz nie wrócił czy coś, bo on się dalej nie odnalazł. Nie wiadomo, co się z nim stało. On po prostu jak kamień zapadł się pod ziemię. Po prostu, no, nie ma go. Zapadł się, naprawdę. Dobra, ale teraz to jest nieważne.
Wyparował.
Teraz jest nieważne, teraz jest ważna Amelka, musimy ci pomóc. Szybko jedziemy do szpitala. Dasz radę, wytrzymasz jeszcze kawałek i będziemy na miejscu.
No jeszcze trochę wytrzymam, ale zaraz chyba...
O nie! Nie, nie! Tylko nie to, tylko nie w aucie! Wysiądź, wysiądź! Wysiadaj! O nie!
Ty masz jakąś infekcję, to jest bardzo poważna sprawa. Masz gorączkę chyba, bo jesteś cała ciepła, bucha od ciebie ciepłem, jesteś w dodatku cała zielona, leci ci katar, bardzo dziwna sprawa i bardzo mi cię szkoda. Same przykrości cię spotykają ostatnio w tym życiu. Chodź, wezmę cię na rączki, zaprowadzę cię.
Dobra, idziemy.
Albo wiesz co? Tu jest taki wózeczek, jak sobie klikniesz po prawej stronie i spróbuj usiąść na wózek. Może tak będzie ci łatwiej. Na wózek inwalidzki dasz radę?
Dobrze.
O, super, chodź, chodź. Teraz ja cię popcham, chodź tutaj. Zaprowadzimy cię. Dobra. O, jest tutaj szpital. Na szczęście już jesteśmy. Dzień dobry! Dzień dobry! Jest tutaj ktoś?
Dzień dobry.
Halo? Jest jakiś lekarz w ogóle? Ktoś tutaj pracuje? Halo? O nie, no <laughs> jeszcze musimy czekać, jak to ta służba zdrowia, jak zwykle, nie? Halo, przepraszam, jest tutaj ktoś może? O!
O, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, potrzebuję pomocy, proszę zobaczyć. Moja córeczka, a właściwie taka jeszcze nie do końca córeczka, bardzo zachorowała i strasznie źle się czuje.
Ona wygląda strasznie, niech pani się odsunie.
Czy możecie państwo jej pomóc?
Chyba muszę ubrać jakąś ochronę.
A dlaczego ja mam się odsunąć? Przecież to jest moje dziecko. Jak? Znaczy dziecko, no nieważne, w każdym razie to jest małe dziecko, ono potrzebuje bliskości, ja mam się odsunąć?
Chyba lepiej tak będzie. Musimy zabrać ją na jakieś badania. Ona wygląda bardzo źle.
No dobrze, to proszę ją zabrać na badania, jak najbardziej. Chcę, żebyście ją zbadali i powiedzcie, co jej dolega. Chcę jej jak najszybciej pomóc. Proszę się wziąć do pracy szybciej. Biedulka mała, tak cierpi. Ojeju, Amelko, nie martw się, oni ci pomogą, na pewno.
No dobra.
Idź tam razem z nimi, okej? Ojeju, jaka biedna. Nawet nie ma siły chodzić. Musiałam ją wziąć na wózek, bo widzicie, nawet nie mogę się do niej zbliżać. Co to jest, jakiś wirus, jakaś infekcja? Mega dziwne. Ona ma taką gorączkę, 45 stopni, to jest w ogóle możliwe? Proszę szybko ją zbadać.
To jest bardzo niebezpieczne. Chodź, chodź ze mną, mała.
Szybko zbadać ją, 45 stopni, jeszcze czegoś takiego nie słyszałam.
Tutaj, do sali.
Jeszcze takiego czegoś nie słyszałam.
No dobrze.
Ja nie mogę, ja po prostu zaraz zwariuję.
Dobrze, tutaj proszę położyć się. Mhm.
Panie doktorze, panie doktorze, czy ja mogę też wejść? Ja muszę tu być, ja muszę to widzieć, muszę to wiedzieć.
Dobrze, ale proszę troszkę się oddalić, dobrze? Bo nie wiemy jeszcze, co to jest.
Dobrze. Dobrze, dobrze, ja już chcę zobaczyć, o co chodzi. Ale pan doktor bada tutaj, zobaczcie, małą Amelkę, biedne dzieciątko, które zostało porzucone. I teraz jest ze mną, ale jest chorutka, patrzcie.
Ojej, bardzo ma dużo wydzieliny w płucach, coś jest nie tak.
Naprawdę? A to jest możliwe, że ona zmarzła po prostu, że była tyle dni na dworzu uwięziona, też trochę stres i tak dalej, emocje, czy to może mieć coś wspólnego?
To na pewno osłabiło jej odporność.
Ojeju, biedna.
Ale nie wiem, czy to jest przyczyna dokładnie, po prostu ta zła temperatura.
Rozumiem. A co tutaj są za w ogóle jakieś zdjęcia? To są jej płuca? Ona ma zapalenie jakieś?
Tak, mhm. Bardzo możliwe.
O nie, no przecież ja oszaleję. Nie, no cały czas coś się dzieje nie tak, cały czas jakieś przeszkody. Dobra, proszę jej szybko pomóc.
Ja ci, Patty, przynoszę pecha.
Nie, nie przynosisz pecha, nie martw się, maleństwo, wszystko będzie dobrze. Ja ci pomogę, nie zostawię cię, będę cały czas przy tobie, dobrze?
Dobrze, koniecznie
Naprawdę?
Tak, tak.
trzeba cię wziąć na prześwietlenie. Teraz.
Na prześwietlenie? No dobra, to szybko, proszę!
Tak.
Szybko na prześwietlenie.
No dobrze.
Ja cię nie mogę, co tu się w ogóle dzieje? Biedna Amelka ma jakąś infekcję, jakiegoś wirusa. To wszystko przez tego porywacza. Nie dość, że ktoś ją porzucił, potem porwał, a teraz jest jeszcze chora.
Proszę, tutaj zapraszam.
Ile córka ma lat, jaki wzrost i jaka waga? Proszę pani, ja tego nie wiem. To nie jest moja córka w ogóle. W sensie ja ją adoptowałam. A ile ma lat? Nie wiem, tak z 4, 5? Dokładnie jeszcze tak nie wiem. Może sama jej zapytam, a ile waży? No nie wiem, to wy powinniście wiedzieć. Proszę ją zważyć. Nie mam pojęcia o takich rzeczach. Ja teraz o tym nie myślę. Tylko proszę tego nie przypominać jej, dobrze? Proszę przy niej tego nie mówić, że ona została porzucona, bo ona jest bardzo smutna. Jeszcze musimy o tym porozmawiać. To może jakaś infekcja. No i to poważna.
Dobrze, zapraszam was na badanie.
Dobrze, już, okej. Dobrze. Amelko, trzymaj się! To nic poważnego, to tylko będzie takie stukanie trochę.
Dziewczynko, wjedziesz tam do maszyny i nic się nie będzie działo.
Okej.
Będzie wszystko dobrze.
Dobrze, panie doktorze, bardzo się stresuję. Ja ogólnie mam dzieci, mam pięcioraczki, ale już takie coś przeżyłam, tylko że no, po prostu szkoda mi tego maleństwa, bo na tyle przeszła.
<gasps> Takiego czegoś jeszcze nie widziałem.
Co takiego? Co? Co pan tu widzi? Ja nie rozumiem tych różnych ślaczków, nieślaczków, co to jest?
To jakaś dziwna, zmutowana infekcja.
Co?
Chyba jeszcze czegoś takiego nie widziałem.
Jest. Naprawdę?
<gasps> To bardzo poważne. Dobra, chodź, zabieram cię.
Tutaj to wskazało na płuca. To jest coś z płucami?
Tak.
To jest jakieś zapalenie.
Czy wszystko dobrze, doktorze?
Nie do końca. Chodź, muszę cię szybko zabrać.
O nie, Amelko, tylko nie to. Będziesz musiała tu zostać.
Tutaj.
Ona nie może w ogóle ze mną być.
Proszę. Proszę tutaj się położyć, tutaj jest nasz oddział.
Tutaj jest oddział, dobrze, będzie tutaj leżała. A ta pani powiedziała, że to nie jest pierwszy taki przypadek, że to nie jest jedyny. To znaczy, że jest więcej takich przypadków? To jest jakaś epidemia?
Faktycznie trafiło nam się już w ciągu ostatnich dni.
Naprawdę?
Takie coś, tak.
Czyli ja też mogę być zagrożona, ale wie pan, że ja mam inne dzieci. A co jeśli ja zarażę moje dzieci, pięcioraczki, mojego Kubusia i moją siostrę i wszystkich?
A czy widziała się pani z nimi dzisiaj?
No, dzisiaj się z nimi nie widziałam. Na razie są u mojej siostry przez to wszystko.
To całe szczęście, to całe szczęście i nie może pani się z nimi zobaczyć przez najbliższe kilka dni. Musi pani tutaj zostać. Musimy zamknąć ten szpital w ogóle. Nikt tu nie może wejść do nas.
Co ja mam tu zostać? To nie, ja nie mogę tu zostać. Ja mam pracę, mam... Nie! Nie, no.
Żadna praca, nie ma tutaj wyjścia. Trzeba wszystko zabarykadować.
Co? Jak to jest w ogóle możliwe? A kto tutaj jest? Ktoś tutaj jest? I tu jest jakieś dziecko! Kolejne! Ej, patrzcie! Wygląda tak samo jak moja mała Ami. O Nie, patrz, jaki puls ma. Wszystko się dzieje, naprawdę, to jest jakaś infekcja, epidemia. Pani niech lepiej nałoży maseczkę na twarz. Czyli to jest poważna sprawa. Dobra, to ja sobie założę za... Ej, co tutaj się dzieje? Zamykacie szpital? O nie! Tylko nie to!
Nie będzie można stąd wyjść.
A co ja będę jadła? Jak ja będę się kąpała, myła i wszystko? To wszystko tutaj mam robić?
To nie jest teraz ważne.
O ja, dobra, idę założyć maseczkę. Macie tutaj gdzieś maseczkę? Dobra, już mam nałożoną maseczkę. Ale jak ja mam tak teraz być tutaj kilka dni, to będzie bardzo ciężkie. O, zobaczcie.
Wszyscy tutaj będziemy kilka dni. My też nie możemy stąd wychodzić.
A to jest aż taki poważny wirus, nie spodziewałam się tego, że takie coś się wydarzy w ogóle w Brookhaven, że jakiś wirus, co?
Nikt nie będzie mógł wejść i wyjść.
O nie, jesteśmy tutaj zamknięci, ja oszaleję! Ej, halo, ale to dziecko chodzi. To dziecko chodzi i roznosi wirusy.
I tak już tutaj wszyscy go mają, więc...
Czyli wszyscy go mają? Czyli pan też może go mieć?
Prawdopodobnie... Bardzo prawdopodobne.
Nie! O nie, Amelko, jak ty się czujesz? Powiedz, jak ty się czujesz? Ale ci leci z nosa, biedulko.
A czy oni dadzą mi tu jakieś leki, żebym poczuła się lepiej?
No właśnie! Proszę dać jej jakieś lekarstwa! Co to są za lasery? Czemu wy rozdzielacie tu wszystko? O nie! To jest jak więzienie! Musimy tu zostać? Naprawdę?
To są takie lasery przeciwbakteryjne.
Przeciwbakteryjne? Co to w ogóle za rozwiązania są? Co, Amelko, co chcesz?
A będziesz ze mną tutaj w pokoju?
No będę tutaj z tobą, dobrze? Zostanę z tobą. Położę się obok ciebie.
Pani pewnie będzie miała pokój obok.
Ja się tutaj położę, obok niej chcę być. Sobie usiądę.
Pani Patrycja, pani pokój będzie tutaj na czas.
Ja tutaj będę i koniec kropka, koło Amelki. Nie bój się. Przytul się do mnie i będzie dobrze.
Tak, ze mną.
Wszystko będzie dobrze, no. Chodź tutaj do mnie, razem będziemy.
Proszę, mam dla ciebie lekarstwo na tą gorączkę.
Lekarstwo weź, o właśnie, weź lekarstwo, to ci pomoże, no. Weź tutaj od doktora. Ale wie pan doktor co? Mnie też już trochę boli głowa.
<gasps> O nie, o nie, o nie. Dobra, zapobiegawczo proszę. Dla pani też.
Boli mnie głowa. Ojej, dobra, dostałam tu jakieś lekarstwo. Co to w ogóle jest za lekarstwo? Dobra, połknę sobie. Ojeju, jak biedna, ale jest tutaj gdzieś toaleta może? Można skorzystać z toalety?
Dobra, zrobimy w ten sposób. Z tego pomieszczenia
Tak? Tutaj zrobicie toaletę?
zrobimy je na toaletę. No trzeba jakoś awaryjnie coś wymyśleć. Pani myśli, że ja się spodziewałem takiego obrotu spraw?
No, ja nie wiem, ale wie pan co? Bo mi się tak kręci w głowie już. O, kręci mi się w głowie.
To co się dzieje? O nie! O nie, szybko, siostro! Siostro, szybko, szybko noszę!
O nie, głowa mnie boli. Nie mam siły wstać, Amelka, chyba mam te same objawy, co ty, Amelko. O, ale boli mnie głowa. Naprawdę, strasznie boli.
Wszystko przeze Nie!
O nie, tylko nie to. Proszę o pomoc.
Szybko, szybko, proszę.
O nie, o dobra.
Proszę, nanoszę.
O, proszę mnie zbadać, ja chyba też mam tego wirusa.
O nie, o nie, o nie, dobrze, dobrze. Tutaj panią proszę, musimy przełożyć.
Ojeju, dobra, leżę jakoś. O, boli mnie, wszystko mnie zaczyna boleć.
Słyszę coś właśnie też, jak pani oddycha. Coś się robi nie tak.
Panie doktorze, proszę mi pomóc. Źle się czuję.
O nie!
O nie!
Zaraziła się pani!
O nie, zaraziłam się, ja tak bardzo nie chciałam. Amelko, nie martw się, jakoś damy radę. O nie, tylko nie to. Och, proszę, proszę dać nam jakieś dobre leki, proszę coś wymyślić, proszę coś stworzyć. Przecież tak się nie da żyć. Dobra, biorę.
Ja chcę do Patty!
O nie, Amelko.
Proszę tutaj na razie nie wchodzić.
Amelko, idę do ciebie, ale bardzo się źle czuję.
Pani nie może za dużo chodzić. Proszę gdzieś się położyć.
Dobrze, już się kładę, tak, już moment.
Położę. Będzie pani miała łóżko od razu obok.
Ja już ledwo chodzę. Amelko, idę do ciebie.
Proszę tutaj ostrożnie, ostrożnie, tutaj ma pani łóżko obok.
O, dobrze, ja się położę obok niej. Amelko, o nie.
Ojeju, Patty!
Teraz we dwójkę chorujemy. Musimy to jakoś przetrwać. Musimy jakoś dać radę. Razem damy, jestem tu z tobą, nie martw się. Jakoś to przeżyjemy. <coughs> Ojeju, ale jest ciężko, naprawdę już nie wiem, ile dni minęło. Nawet nie wiem, co jest dzisiaj za dzień tygodnia. Nie wiem, co tu się w ogóle dzieje. Ja muszę iść do toalety, przepraszam, muszę iść do toalety. Do toalety. O, proszę zasłonić mnie tu. Niech mnie ktoś zasłoni.
Ojej, ojej, dobrze, już, już.
O, dziękuję.
Proszę bardzo.
O, wreszcie do toalety. Ale mnie wszystko boli, co to jest za straszna infekcja. Nie znoszę być chora, przecież tragicznie się czuję. Tragicznie, już nie wiem ile.
Pani Patrycja, wszystko w porządku? Pomóc coś pani?
Ja już dłużej nie dam rady, naprawdę. Naprawdę.
Ja wiedziałam, że ja muszę coś z tym zrobić. Ja od paru dni tutaj pracuję w moim laboratorium nad takim lekiem i chciałbym spróbować zobaczyć, czy wam to pomoże.
No dobra, to niech pan coś zrobi, bo przecież tak się nie da żyć. Tak się nie da żyć. Ja jestem i tutaj jest jeszcze inna pacjentka, biedne dziecko, ojeju, jak ja kocham dzieci, biedne dzieci tu są.
Dobrze. Dobrze, najpierw podam go, tylko musi pani się zgodzić dla małej Amelki.
Małej Amelce?
Ona jest w najgorszym stanie.
Dobrze, ja podpiszę co trzeba, tak, proszę podać to lekarstwo, tak, jak najbardziej. Ja się zgadzam.
Dobrze, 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 to tylko Tylko potrzebuję pani zgody, dobrze?
Dobrze, tak, ja podpiszę tutaj, okej, dobrze. Proszę bardzo, już podpisałam, proszę bardzo, tak oddaję. Proszę nam podać szybciej to lekarstwo, bo ojej, jakieś jedzenie, jakie...
Dobrze. Dobrze, Amelko.
Ble, ble, to jest niedobre.
Amelko.
Ble.
Mam tutaj coś dla ciebie.
Dostałem jakieś jedzenie, nie chcę tego jeść, to jest obrzydliwe.
Ja też nie chcę jeść, nie jestem głodna i nie mam apetytu.
Nie chcemy jeść, to śmierdzi.
Dam ci taki lek. Pracowałem nad nim kilka dni. Może być bardzo niedobry, ale musisz do końca wypić.
No dobra, a mogę popić wodą?
Co to jest za lek?
Dobrze, popijesz wodą. Najważniejsze, żebyś wypiła ten lek, dobrze?
No dobrze. No to piję. Ale niedobre.
Jak się czujesz, Amelko?
Amelko, wszystko dobrze? Amelko?
Chyba muszę się położyć.
Ojeju, ojeju, Amelko.
O, ja nie wiem, czy to działa, panie doktorze! O nie, to chyba nie działa.
Oj, ojej, ojej, ojej.
<laughs> Co się dzieje, Amelko? O nie, to chyba nie działa, proszę pana. Ojej, ojej, co się dzieje? Coś się dzieje.
O, czuję się troszkę lepiej.
<gasps> Czujesz się lepiej? O, faktycznie, już...
Tak, to chyba działa.
To działa? To ja też chcę ten lek, proszę mi go podać!
To chyba działa.
Dobrze, najpierw szybko jeszcze dla drugiego dziecka.
Dobrze, proszę podać temu dziecku ten lek. Ojeju, jakie biedne.
Hej, hej, maleństwo.
Najpierw dzieci, dzieci są najważniejsze.
Proszę, wypij ten lek. Może poczujesz się lepiej.
O, ciekawe, czy jej też pomoże. Ojeju, ona jest też zielona, jakaś taka biedna. O, niech... Jest! Jest! Działa! Działa! Ja też chcę.
Dobrze, nie ma na co czekać, pani Patrycjo.
Ja też chcę. Ja też chcę.
Proszę szybko.
Dajcie mi. Dajcie mi, dajcie mi. O, piję. O. Jakie to kurcze niedobre. Fuj! Niedobre to jak, nie wiem. Dobra.
To nie ma smakować, to ma pomóc.
Wypiłam. Wypiłam. Na razie na mnie nie działa, Amelko, trzymaj się ode mnie z daleka, poczekaj. Na razie nie działa. O nie, to nie działa na mnie. To jest jakieś słabe. O nie, chociaż... O nie, coś mi się dzieje. Coś mi się dzieje. O ja, to chyba zadziałało. To chyba zadziałało.
Nie jest pani zielona.
Jest! Jest dobrze! Tylko jeszcze mam trochę ból w plecach, ale to nic, chyba jakoś przejdzie. Ważne, że już nie jestem zielona. Jest! Wyleczyliście nas! Jest! Hurra! Udało się!
Możemy otworzyć wszystko.
Jest! Możecie nas wypuścić wreszcie! Dajcie nam świeże powietrze! Chcę świeże powietrze!
O,
Och, wreszcie możemy wyjść!
jakie piękne słońce.
Wreszcie ja już chcę...
Ja już chcę ściągnąć tą maskę.
Ja się opalam.
O. Widzowie, dopiero jak jesteśmy chorzy, to doceniamy zdrowie, więc ja się mega cieszę, jestem szczęśliwa. Jeszcze tak do końca nie doszłam do siebie, ale będzie już coraz lepiej. Amelka <laughs> się tutaj
Ja się opalam.
opala się tutaj, druga dziewczynka też jest zdrowa i wszyscy już wrócimy do normy. Ja jeszcze trochę na rehabilitację chyba muszę <laughs> iść, bo trochę się garbię. Można się do pana zapisać? Na masaże jakieś?
Oczywiście, zajmę się panią, nie ma sprawy.
O, no to super, to jest jakiś, nie wiem, skutek uboczny choroby, ale udało się, tak, możemy teraz klaskać i się cieszyć.
Ze wszystkim sobie poradzimy.
Ja, jesteśmy zdrowi, hurra, udało się.